Siemano widzowie, z tej strony Pavliczek. Witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na tym kanale. No i już w kolejnym dziewiątym odcinku z serii Pavliczek Gotuje. Tak, już mamy dziewiąty odcinek chyba z rok temu zaczęliśmy już tą serię i mamy dziewięć odcinków aż przez ten rok nagrane. I co dzisiaj będziemy robić, już wam mówię. Dzisiaj będziemy robić kebaba u siebie w domu, oczywiście domowego kebaba, jak zwykle w tej serii. Po tytule już powinniście wiedzieć, no i co, nie przedłużam i życzę wam miłego oglądania. No i dobra, witamy w kuchni Pawliczka. Tutaj oczywiście będziemy robić naszego kebaba. Oczywiście z tortilli. No i żeby zrobić takiego kebaba domowego, jedyne co będziemy potrzebować to tak naprawdę tortille, bo później możecie sobie już dodawać co chcecie. Oczywiście możecie tam dodać nawet, nie wiem, to co chcecie. Czekoladę tam możecie dodać nawet. Ale ja tutaj nagram co ja dodam, zobaczcie. Mięso dodamy sobie z kurczaka, pierś to jest chyba filet z piersi. Tutaj przyprawa do gorysa, do mięsa, to będzie do tego filetu, nie? Pieprz i sól to też się dodaje. Tu mamy jakieś surówki, nie pamiętam z czym one były. Pavliczek robi, a nie pamiętam, a nie wie z czym. To jest chyba, na pewno któraś była z kapustą kiszoną, później była gdzieś tam kapusta jakaś biała z kukurydzą, a trzecia to jest z ogórkiem i czymś tam jeszcze nie wiem. No i ja sobie jeszcze tu dodam pomidora, oczywiście. I co, ja... No i ogóra, zapomniałem, nawet nie zauważyłem go. Ja sobie mięso tutaj pokroję na samym początku. Jak chcecie po prostu wiedzieć, jak zrobić sobie kebaba, to możecie skipnąć do tego momentu. Oczywiście nikt wam nie zakaże. Ale jak chcecie tu zostać ze mną, to możecie tutaj po prostu sobie zostać. Ja tu kroję mięso tak w paski.
Dotyczące granic Słupska kosztem gminy Rybkowa oraz Olsztyna, który chciał przejąć tereny inwestycyjne gminy Pługa.
Okej. Okay. Słabo idzie, albo ja jestem jakiś dziwny, nie potrafię pokroić.
Działamy. Zakończył się możliwe, panie wójcie, bo to naprawdę kosztowało nas wiele takiej poświęceń.
Tu jest. Dobra, później. Jakiś kawałek przyczepił. Kurde. O, no i dobra. Git. Kolejny pasek sobie odkroimy.
Funkcjonariusze skontrolowali ponad jedenaście tysięcy pojazdów oraz dwadzieścia sześć tysięcy osób.
Będzie trochę krótszy, ale to nic. Możecie dodać jaki chcecie. Autorski kebab Pawliczka. W sensie istnieje pewnie miliard takich kebabów właśnie z tymi samymi składnikami, ale to będzie kebab zrobiony przez Pawliczka.
Gdańsku. To jest nowa odsłona zabiegów robotycznych.
Ok.
Najpierw operowany był pacjent, który wsadzano bypassy.
No i tutaj ostatni pasek to może być taki. Nie musimy go przekrajać i teraz kroimy w kostki.
Zabieg poprzez specjalną konsolę przeprowadził profesor Piotr Suwalski. Cieszę się, że robiąc ten pierwszy, pierwszy zabieg między szpitalami w Europie, no też otwieramy jakiś, jakiś rozdział dla chirurgii, ale również dla różnych robotów.
Ja nie mogę, jak to się jakoś dziwnie kroiło na początku, bo to było takie mięso dziwne, w sensie takie jak wiecie, drutowate.
Druga operacja polegała na radykalnej prostatektomii. Obie zabezpieczały miejscu zespoły specjalistów i zapasowa konsola.
Ok.
Rozpoczyna się Światowy Tydzień Karmienia Piersią.
Tutaj jeszcze
A że mleko matce jest idealnie dopasowane do potrzeb dziecka, to specjaliści zalecają wyłączne karmienie piersią do ukończenia przez niemowlę sześciu miesięcy.
to przekroimy sobie na pół i lecimy z następnym kawałkiem. Ok.
Korzyści jest wiele. Dla malucha to mniejsze ryzyko infekcji i odrzutu, a dla mamy przede wszystkim łagodniejszy przebieg porodu.
Gołą łapą oczywiście robię, bo to ja i tak będę jadł samemu, w sensie może dam komuś bliskiemu, ale wiecie o co chodzi, nie?
Dziś przypada Światowy Dzień Raka Płuca. To najczęściej występujący nowotwór. W Polsce diagnozuje się go u ponad dwudziestu tysięcy osób rocznie. Bydgoskie Centrum Onkologii w leczeniu stawia na immunoterapię mobilizującą organizm pacjenta do walki z chorobą.
Dobra, to może być takie. Chociaż... No dobra, tam niech będzie taki, taki wyróżniony, wyróżniony kawałek.
Przypominamy, że regularne badania pomagają w wykryciu choroby na wczesnym etapie.
I lecimy z ostatnim, nie?
Trwa plebiscyt na czterdziestopięciolecie polskiej przemian. Wśród najważniejszych wydarzeń cyfryzacja administracji.
I tutaj na pół jeszcze.
Teraz sprawy urzędowe załatwiamy za pomocą smartfonów. Na telefonie lub komputerze można też wejść na stronę Gdańsk i zagłosować w akcji Nasza Solidarność.
No i dobra. I mamy mięso już pokrojone. Teraz przyprawiamy. Dobra, wrzucamy teraz do miski. Ja to sobie wrzucę tak. Chociaż nie wiem, czy nie wrzucę na blat przypadkiem tego.
Teraz na Sport w Ekspresie piłka nożna i od razu mówię, mamy sukcesy klubowe.
Takim sposobem.
Piłkarze Legii Warszawa awansowali do trzeciej rundy eliminacji Ligi Europy.
Nie, dobra.
Z kolei w Lidze Konferencji wygrały i awansowały drużyny Rakowa Częstochowa i Jagiellonii Białystok.
Ostatni kawałek chamski się przyczepił.
Legia wywalczyła awans, pokonując w Warszawie czeski Banik Ostrawa dwa do jednego.
Nie! Dobra. Udało się.
Było dwa do dwóch.
Mission based.
W rundzie eliminacji Ligi
Jednak nie. Teraz nasza przyprawa do gyrosa wlatuje.
Poznaliśmy finalistki warszawskiego tenisowego turnieju Polish Open W W A sto dwadzieścia pięć. O tytuł powalczą Szwajcarka Wiktoria Rubić i Czeszka Katerina Siniakowa.
No. Już myślałem, że nie ma. Ale coś tam jest, nie?
W półfinale szwajcarska tenisistka pokonała Czeszkę Dominikę Satkową.
No jakby co to przyprawione mięso oczywiście, a nie blat.
Natomiast Siniakowa wygrała Portorykankę z Andorry Wiktorię Jimenez Kasintsevę.
Dobra.
A teraz skoczymy do Wisły, gdzie odbywają się letnie Mistrzostwa Polski w skokach narciarskich.
Tutaj jeszcze tak pomieszam, żeby to się wymieszało dobrze.
Pierwsze w historii konkursu duetów
Dobra, myślę, że się całkiem git pomieszało już.
Rekrut czworonożny
Teraz dodajemy pieprz i sól.
Niemiecki rozpoczął służbę w grupie poszukiwawczo-ratowniczej K Simba zdał pierwszy egzamin terenowy.
Tylko trochę, nie? Żeby to nie było ten.
Przed nim kolejny, którego zaliczenie pozwoli na udział w akcjach poszukiwawczo-ratowniczych.
W sensie jak chcecie mieć przesolone, no to możecie przesolić. No oczywiście pieprz. Dobra, no i oczywiście smażymy nasze mięso, ale najpierw... No. Nie wiem, jak się mówi.
Okej. Tyle wystarczy. No i oczywiście najpierw patelnię rozgrzewamy, nie? Co ja odwalam? Dobra. Dodajemy mięso teraz. Oczywiście. Tak sobie chyba mogę wrzucić, nie mam taką plastikowy widelec na nazwę. Mam nadzieję, że się nie spalę dodając mięso. Dobra. No nie jest rozgrzana ta patelnia, więc nie spalę się i tak. I co to? Dobra. No i ja sobie tutaj oczywiście wycieram. No i dodaję tortillę i to wszystko w międzyczasie, gdy się smaży mięso, nie? Otwieramy. No i co tam, jedną dodam, jednego kebaba zrobię i tak go nie zjem pewnie, w sensie nie, że będzie niedobre, bo ja zawsze robię dobre rzeczy, ale najem się taki zarąbisty będzie nasycający. Dobra. No i mamy tortillę, podgrzewamy ją oczywiście w piekarniku naszym. Okej. Dobra, no i smażymy w stu pięćdziesięciu stopniach oczywiście. Przekręcamy. I to, niech się smaży. A tutaj w międzyczasie, gdy się smaży tortilla, to już nasze mięso się nieźle rozgrzało. No i pomieszajmy trochę, żeby... O kurde. Trzeba być ostrożnym mega, więc uważajcie. Dobra, tutaj sobie wyciągnę jeszcze pomidory, bo kroimy w międzyczasie, gdy się mięso smaży. Ten, ten jest jakiś dziwny, ten jest taki jakiś, bo ma czarny ten, więc tego nie bierzemy. Nasz kebab musi być świeży. To się, to, to pewnie jest świeże, ale ma jakiś... Wygląda jakby oczy miało, więc będzie straszny. On nie może być straszny, on musi być dobry. To przekrajamy naszego ogórka, możemy jak chcemy. Oczywiście ja to pokroję w ten standardowy sposób. To się każdy niestandardowy. W żaden sposób się nie nazywa standardowym, ale tak po prostu na ten. Nie wiem jak to nazwać. Ale wiecie, taki sposób właśnie.
Tutaj musimy też kontrolować mięso, żeby się nie spaliło, nie? To jest dobry czas, żeby po prostu już to wyłączyć, bo mięso już jest odpowiednio usmażone. Okej. Patelnię tutaj przerzucamy. Mogę sobie tym wspomóc. Myślę, że to nawet będzie dobry pomysł całkiem. Okej. No i to był dobry pomysł, nie? Łatwiej jest o wiele. Dobra. No i pięknie, patelnię mogę sobie odłożyć na miejsce. I tak się prezentuje nasze mięso, które będzie w kebabie. No, szczerze wygląda jak normalnie w lokalu mięso kebabowym. Dobra, szybko wkładamy tutaj e, nasze pomidory i ogóry do miski, bo zaraz już będziemy wyciągać tortillę, no i myślę, że będzie niedługo gotowe, ale tu jeszcze surówka nie musi być ciepła chyba. Nie musi. Po co smażyć kapustę, to nie ma sensu. Starczy, że w ogóle będzie. Tutaj myślę, że do jednej miski to po prostu sobie dodamy, co nikomu nie zaszkodzi, nie? Dodajemy. Wyciągamy. Dobra, wyłączamy. To sobie zmienię już na zero stopni. Będzie najlepiej. I co, to chyba będzie gorące, nie? Wezmę ze swoje specjalne rękawice, bez rękawic nie można takich rzeczy robić, pamiętajcie. Dobra, wyciągamy. Tutaj. Okej, mamy naszą tortillę, nie? No i dobra. Rękawica nam wspomogła. Co prawda niestety nie są w poprzednich odcinkach, tamte niestety poległy, ale każdy już zapamięta legendarne rękawice, bo brudne były. I tyle. I co, mamy naszą tortillę. Myślę, że już możemy dodawać składniki, no i zawijać ją, nie? Dobra, no i co? Dodajemy sobie mięso. Zaczniemy sobie od mięsa. Dodajemy spokojnie. No i świetnie. Dobra, tutaj rękami co ten mamy. No i teraz mo- możemy sobie dodać co chcemy. Ja sobie mogę dodać surówkę na przykład teraz. Dodajmy sobie trochę tej surówy. Dobra, na odwrót sobie to złapię, tak mi wygodniej będzie. Nie wiem, z czym one są, więc dodam każdej po trochę.
Jest Katarzyna Niewiadoma-Phinney.
No i wiecie, tak pomiędzy wszystkim to dodamy, żeby te składniki były tak wymieszane, to wtedy według mnie tak najlepiej będzie, ale wy możecie jak chcecie.
Czyli mamy w tej grupie dwie Polki. Teraz to jeszcze podchodzimy, bo ona jechała do Dominika przecież trzy zawodniczki
No i dobra, tutaj sobie to podsłaniam w różne miejsca, żeby to było ten, tak wymieszane.
z nią. Jest, jest Katarzyna.
Okej. Tu jedno chyba do środka, okej. Spoko, to jest drugą solówę.
Świetny etap.
To jest ta z kukurydzą, bo ja tu widzę kawałki kukurydzy właśnie.
Zwyciężczynię etapową i z rozbitą grupą zawodniczkę w tej grupie najmocniejszych.
No i ostatniej. Nie, dobra, to jest jakieś dziwne. Tego nie dodaję, bo to ma jakiś dziwny sos. To jest kapusta kiszona chyba. Tak mi się wydaje, więc nie dodaję jej. Mówiłem, że każdą dodam, ale kapusty kiszonej nie ma opcji, że dodam, bo widzę, jaka jest obrzydliwa.
Nadrobić.
Więc... Dobra, no u góry. Mogę sobie to tak wsypać, bo wiecie, miało być i tak pomieszane. Tak sobie łyżką to rozprowadzę bardziej, żeby to tak nie było w jednym miejscu. No i co? Zawijamy naszego kebaba. No i co? Mamy naszego kebaba, tak się prezentuje. Może nie jest jakiś hiper duży, ale ważny jest smak, więc właśnie posmakujmy tego cuda. I co?
Bo mieliśmy trzy zawodniczki. Nie dała radę Joshua Mejri, ta, która więc Dominika będzie startować. Drugi jest pierwsze i piąte miejsce dla Puerty, ale tu już
O kurde. Jak to było? Było tak. Robi wrażenie. Bo serio robi. Wymachajmy jeszcze i po wyglądzie.
Nawet mi się to
Ocenimy tier lista, Pavliczka się odpala. I co? Wygląda tak siedem na dziesięć bym wygląd ocenił. Zapach teraz
Piąte miejsce dla Dominiki Włodarczyk.
też siedem na dziesięć, ale smak to jest niebo w gębie.
Dziewiąte miejsce Katarzyny Niewiadomej Fini, a więc dwie Polki w pierwszej dziesiątce.
Więc no dobra. Oceniam to dziewięć na dziesięć. I co? Widzimy się w następnym. Dobra widzowie, to by było na tyle. Mam nadzieję, że wam się podobało. Na razie, cześć i pa!